A, centra kultury. No jeżeli obowiązkiem samorządu, czy tam jakby państwa jest generowanie sytuacji kulturalnych i zapewnianie dóbr kultury mieszkańcom, no to one są po prostu po pierwsze przedłużeniem potrzeby samorządowej jakiejś tam polityki kulturalnej. Pytanie, czy to ma sens? Nie. Dlatego, że kultura i sztuka się jakby wymyka temu, co myślą sobie samorządowcy i politycy. I ten projekt, który próbuje zredefiniować tą sytuację, tak, że po pierwsze mamy politycznych, lokalnych samorządowców, którzy potrzebują jakieś mieć rzeczy, po drugie kultura i sztuka, która się opiera w dużej mierze na tych centrach, ma zupełnie inne cele, a po trzecie są jeszcze mieszkańcy, którzy potrzebują czegoś zupełnie jeszcze innego i teraz połączenie tych trzech światów jest dosyć trudne, a przez 20 lat jakoś tutaj się tak nie udawało. Są różne przykłady różnych centrów kultury w Polsce, które jakoś łączą te trzy światy, ale pytanie, czy możemy zrobić uniwersalny jakiś model? Nie wiem. No, próbujemy jakby to gdzieś wytworzyć, czy dać jakieś zalecenia do tego.
Dobra, dziękuję.